Rozpoczęliśmy pierwszą kolejkę od Pasji do Futsalu. Dzisiaj gościmy drużyny Zagłębia Piechcin, Pelikana Szubin, Bzyków Żnin oraz my jako gospodarze F A M E Nakło. Rozgrywamy pierwszą kolejkę, mnóstwo dzieciaków, rocznik dwa tysiące szesnasty, czyli U dziewięć. Fajna zabawa, fajne doświadczenie dla dzieciaków, dla trenerów i, i fajnie, że mamy taką frekwencję, bo naprawdę e, aż się wszystko tutaj fajnie układa i wszyscy fajnie grają, tym bardziej, że pogoda jest jaka jest za oknem, prawda? Uważamy, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby te rozgrywki do odpowiedniej kategorii wiekowej, e, nawet już nawet do kategorii wiekowej trampkarza, moim zdaniem, powinny być całkowicie bez wyników. Raz, że w jakimś tam stopniu e, niweluje to chore sytuacje e, pod względem wyników. Moim zdaniem by promowało by to bardziej zawodników w każdym klubie, bo każdy by miał szansę pograć, każdy mógłby szansę się pokazać miał i też każdy by, był, byłby po prostu doceniony.
Przyjechaliśmy dzisiaj do Nakła ze Żnina. Jesteśmy Pałucką Akademią Piłkarską Bzyki Żnin. No i właśnie tutaj, no blisko w sumie, e, mieszkamy, a dzisiaj gościmy w Nakle. No my w sumie w tym sezonie, w tym roku, tej zimy debiutujemy w tych rozgrywkach, nie graliśmy wcześniej. E, I zdecydowaliśmy się właśnie wziąć udział w tej formule, bo jest to dosyć ciekawe. Przede wszystkim te rozgrywki są zaplanowane. E, Ciekawy, ciekawy projekt i, i fajnie, bo też nie musimy szukać jako trenerzy tych e, turniejów sami. No wiadomo, jest tego dużo, ale to, że związek organizuje takie rozgrywki, no to też jest dla nas ułatwienie. Możemy grać regularnie, no bo co dwa tygodnie, tak chyba dwa turnieje mamy w styczniu, dwa turnieje w lutym, więc to też jest dla nas jakieś ułatwienie, fajna formuła, fajne przełożenie tych rozgrywek od pasji do futbolu, które są organizowane czy jesienią, czy wiosną. Także ja jestem bardzo pozytywnie do tego nastawiony. Myślę, że w przyszłym roku na pewno też weźmiemy udział w tych rozgrywkach.
Atmosfera jest, jak widać, bardzo sportowa, bardzo rodzinna. Paterek słynie z takich, z takich właśnie turniejów. Mamy nadzieję, że wszystkie dzieci są zadowolone i od samego początku z uśmiechem rozgrywają te dzisiejsze zawody. Jest to dobra szansa na przeprowadzenie rozgrywek zimową, zimą, zimową porą, gdzie, gdzie ta pogoda teraz zimą jest no, nie, nie pomaga rozgrywkom na zewnątrz, więc sposób, w jaki rozgrywamy ten turniej, jest bardzo dobry, korzystny dla nas. Przygotowujemy się w ten sposób do rundy, do, do wiosny. No i mam nadzieję, że z radością i z uśmiechem na twarzy, tak jak dzisiaj tutaj mamy ten turniej, będziemy rozgrywali pozostałe turnieje.
No bo tak na dobrą sprawę jest to gra bez presji, tak? Dzieci przyjeżdżają, mają się dobrze bawić, przy tym mają nabywać tego doświadczenia. Na tą presję przyjdzie jeszcze czas na pewno w późniejszym etapie szkolenia, tak więc moim zdaniem super sprawa, głównie zabawa i szkolenie poprzez tą zabawę. Znaczy myślę, że no, trenerzy zna, znają się w, w, naszym, w naszym województwie, tak więc Jeżeli gdzieś tam będziemy współpracować, to, to nie ma to większego znaczenia, bo zawsze możemy się tymi turniejami zamienić, terminem organizacji. Dla nas nie jest jakiś większy problem. No wiadomo, że ta, ta wersja zimowa, hale są w ilości ograniczonych, tak więc musimy się gdzieś, gdzieś dostosować czasowo i terminowo, ale myślę, że w przypadku rozmowy trener-trener nie ma większego to znaczenia.
Piłka halowa jest cięższa. I jeszcze jak zrobisz ślizg na kolanach, to masz zdarte całe kolana.
Cięższa? Okej. A jakie są plusy grania na hali?
Nie ma plusów.
Nie ma plusów? Okej, dobrze.
No jest, bo można bliżej strzelić bramkę i ładniejszą.
A co jest najważniejsze, jeżeli chodzi o wasze mecze, o waszą grę? Co jest najważniejsze?
Trzeba wracać do obrony. Trzeba wracać do obrony i grać zespołowo. Strzelać dużo goli.
Strzelać dużo goli, okej. A zabawa?
Yy, tak.
Tak? Bardzo ważna, prawda? Pozdrowicie wszystkich?
Pozdrawiamy!